Cześć, witajcie, ja jestem Nior, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z Rafta. Dzisiaj ze mną w tle będzie Bercik.
Elo?
A ja dzisiaj będę sobie planował, planuję sobie dzisiaj wykonać taki ala magazyn na te wszystkie rzeczy. Bo tego jest już za dużo. A takie tutaj skrzynki znowu ustawiać to nie bardzo. Co jest mi na te skrzynki potrzebne? Na skrzynki jest mi potrzebny metal, a sam metal i same deski. Spoko. To bierzemy deski. Dużo desek. I dużo żelastwa. Aha, one się nie stakują? Łe, jakiś kachała. O lol, tu idzie po 10 metalu na jedną tą. Sporo. Tylko nie wiem, czy ja ich już nie za dużo narobiłem. Ale kiedyś się na pewno przydadzą. Pić mi się chce. Hu, hu. Dobra. Sobie buraka opierdzielimy. Andrzej chyba nam nic nie je. Także jest na razie dobrze. Gdzie ja to bym chciał ustawiać? Tu bym później, tak, bo ja planuję sobie zrobić tutaj jeszcze do góry jedno, takie pięterko i jeszcze jedno w tą stronę. Tu będzie jeszcze coś, tu będzie coś innego, nie wiem co jeszcze będzie. Ale tu będzie taka ala kuchnia, będzie od czorta tych do gotowania, bo woda oczywiście będzie na dole, bo nie wiem jak na górze wody brać. Także sobie myślę, że zrobimy sobie po tej stronie. Czekajcie, bo zawiasy mam tak, czyli tak mam stawiać. Dobrze.
Ty tam jakąś chałupę budujesz? Czy co?
Można tak powiedzieć. Tratwę. Znaczy nie, chałupkę na tratwie.
O.
Chyba za dużo tych skrzynek zrobię. Chociaż z czasem się pewnie przyda. Teraz będę zbierał wszystko, co będę miał. <coughs> Czekać na sobie, nie, na sobie raczej się nie da stawiać. Mam już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu mam jeszcze dwie, także najpierw sobie walniemy jeszcze tu jedną. Ciach, teraz sobie postawimy sobie O, ciach. To da się otworzyć. Da się, dobra. Nie je nic. Tu jest taki jeszcze rekin, co może ci normalnie przyjść, uwalić kawałek tratwy i może być nieciekawy.
No, coś musi być.
No już żre, frajer jeden.
No to kopa w ryj.
No mam ten, dzidę. O, naprawiłem jeszcze, udało się. To teraz co? Bierzemy wszystkie graty. Normalnie kurde jak w Minecrafcie. Przenoszenie ze skrzynki do skrzynki. To tak, tu będą bzdety na sam początek, czyli tak, gwoździe. I co? Same gwoździe. Tu zaczynamy sobie metal składować. Później tak, tu będą sobie deski, później w środku gdzieś będą jeszcze linki. Tu mamy deseczki. <coughs> To jest pusta. Tu mamy linki. To też jest pusta. I ta też jest pusta. Tego wszystkiego nie wezmę, idę postawić trochę tych skrzynek jeszcze. Nie wiem, czy tak na początek trochę nie za dużo, ale... Co ty tam się prychasz, kurde?
Czkawkę mam.
No. Kurna, jak to wygląda. To będą dechy. Tutaj przeznaczymy sobie, albo nie, linki damy sobie, nie, tu będzie żarcie. Tu będzie DH, DH, DH. Tu będą linki. O, dobra, tu będą linki, a tu jeszcze będzie złom. <coughs> Troszkę ciemno, a ja jestem już głodny lekko. No, myślałem, że nie mam już nic do żarcia, mam jeszcze makrele.
Co ty tam robisz?
No to sika szukam.
O lol, ile rzeczy. Zmieści mi się to wszystko? Zmieściło jakoś. Dobra. Płyną te beczki, płyną. Tu jest łom. Tu będą linki. Tu będą deski. Deski, deski. Tu będzie żarcie. Tu będą kokosy. Tu będą buroki. A tu będą później ziemnioki, ryby i coś jeszcze. To jest.
No prawie jak farming.
No, można powiedzieć. Tu mają być buroki, to tu będą ziemnioki. A tą rybę to ja sobie pierdzielę i zaraz pójdziemy sobie jeszcze sobie połowim trochę. <coughs> No, w następnym odcinku będę sobie już robił będę sobie taki ogródek. Trochę bardziej. No ta skrzynka to już chyba mi nie jest potrzebna. Chociaż jak damy sobie później tutaj ten do góry, to nie wiem, czy nie będą... Czy mi się tam bardziej nie przydadzą. To na to wszystko. Dobra, to zobaczymy może na... Dobra, to zostawię sobie. Tutaj do bzetu się wstawię. Tu solinki. Dobra, to jest... A, nie jest full. Tu jest jeszcze. O, teraz jest full. To i to jeszcze będą linki. Tu będą dechy. O. I gitara, mam puste EQ. Puste EQ. To teraz tniemy drzewa. Kokosem w łeb dostałem.
Mhm.
Spadaj, Andrzej. O, dobra, poszedł. Będzie mi tu niszczył moją tratwę. Mój dobytek cały życiowy. Ja się tak nie bawię. Kokosa mogę ci dać, jak chcesz, kurde. Taki głodny jesteś. Od razu mówię, niebawem pojawi się odcinek z farminga, chociaż może to się pojawi później niż farming, ale wątpię. Bo farminga nie było dawno. Chociaż tak miał być, ale nie było. 4 naraz, kurde. Znowu w łeb dostałem. Ja się tak nie bawię. Ty, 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 ty. Bercik, dawaj, gramy w rafta.
No co tam trzeba robić?
Przetrwać. Na kanale już masz 3 odcinki, sobie obejrzyj.
Ja nie mam czasu, wiesz, że ja zarobiony jestem.
Ja tam. Ciach, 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 ciach. O kurde. Fucking shit. Miejsca nie ma. No znikło. Dobra, iść odłożyć to znowu, bo co zawalone. Tu mamy linkę. Tu i do dechy. Bo ostatnio gdzieś nawet widziałem, że ta gra na multi jest. Ja nie mam z kim grać, bo to po tobie to się spodziewałem, że nie będziesz chciał i tak grać to. Tu gdzieś... O, jest to.
Jak ty mnie dobrze znasz.
Buroki i tu jeszcze złom.
Dobra. To mamy. Mamy 12 minut. Najwyżej będzie taki trochę krótszejszy. Ale to może zaraz sobie porozkminiamy trochę. Albo sobie to przesuniemy gdzieś bardziej, no, w inne miejsce. To niech sobie na razie stoi. Ja sobie tą wodę wezmę. Daj tam mnie to tu. Water Purified. A damy sobie o tu. Ty hu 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 hu, kurde. Nie tak. Nie, w tamtą majkę może będzie lepiej, czy nie? Nie, no w tamtą. Bo będziemy sobie brać od razu z wody, że tak powiem. <coughs> Ja zaraz normalnie idę na walkę z rekinem. Bo by się trochę mięska nowego przydało.
No jak przegrasz, to rekin będzie miał mięsko, a nie ty.
O, jakbym kurde zginął, to by było nieciekawe. Bo tu jak już zginiesz, no to kapota, już to wszystko od nowa trzeba robić. Także czekaj, to ja sobie najpierw rybkę złapię.
Dlatego ja wolę farminga.
W farmingu się nie da zginąć.
Da się.
No chyba że mówiąc o splajtowaniu jakiemuś na minusie 500 tysięcy to... O, nie wiem, czy ostatnio widziałeś tego mema. Wstaw zdjęcie bohatera z gry, w którą ostatnio raz grałeś. Nie, czy bohater z gry, w którą ostatnio raz grałeś, chce cię zabić, jak bardzo masz przewalone. O, tak to było. No i gościu z farminga. <laughs> No to bardzo masz przewalone. Tak, no.
Ja?
No nie, no ogólnie jak kto gra w farminga, to ten, to no. Frajerze. Taki, wiesz, farmer tak trochę cię nie uciupie cię bardzo. To wiesz, jakbyś grał jakieś, kurde, bardziej takie gry akcji, a nie, kurde, symulator, no to... No.
No ja głównie symulatory trzepię.
No jo, ja też. No, można tak powiedzieć.
Jeszcze do wody wpadłem. <coughs> Już kufa mać. Nie, jak dzisiaj byśmy mieli nagrywać jeszcze, to... <coughs> O kurde. Nieciekawie by było. Ty wiesz, jakie tutaj mięso z rekina jest pożywne? Kurde. Dobra, tak z 10 makrelek i gitara będzie. Łapie czy nie łapie? Dobra. I ostatnie gdzieś daleko. Tyle makrelów to dawno nie miałem. Iść się jeszcze napić. Jak te palmy szybko rosną. Już mogę je rozwalać. Dobra, na razie nie będę ich chyba zbijał, bo już mi się nie chce. Dobra, idziemy na Andrzeja. Gdzie on jest? Tam se płynie. Chodź tutaj. Pało jedna. Już zginął? Ło, co on taki słaby? Kurde, dwa razy dzidoj. Cienki ten Andrzej. Może jeszcze się zmieści wszystko. Dobra. No ja Tu idzie ziemniok. No to co pójdzie ryba. Tu nie ma nic, tu są deski.
Także jak będziemy zaczynać budować, to będzie od razu rzeczy na start od pyty. Nie trzeba będzie znowu czekać, zbierać. Nie chcę tego. Cioch, cioch. Dobra. I złom. Dobra. 18 minut. Nie ma co dłużej chyba ciągnąć tego odcinka. Także to ja dziękuję wam za oglądanie. Na razie, cześć.